Siemaneczko widzowie, z tej strony Sigu, witam was w kolejnym filmie ze Stumble Guys na tym kanale, a w dzisiejszym filmie, widzowie, pokażę wam Stumble Passa, który już za 2 dni trafi do gry, także będziecie mogli przedwcześnie sobie zobaczyć właśnie, jak wygląda Stumble Pass najnowszy w Stumble Guys. Porozmawiamy sobie o nowościach, które właśnie nadchodzą do Stumble Guys, typu jakieś eventy oraz darmowe przedmioty, także widzowie, myślę, że naprawdę warto oglądać do końca, bo wtedy dowiecie się po prostu o wszystkich darmowych skórkach, które już niedługo pojawią się w Stumble Guys. Oczywiście na samym starcie zachęcam was również do zasubskrybowania tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, ponieważ wtedy będziecie po prostu dostawać informacje o najnowszych filmach. Zostawcie również łapkę w górę, jeśli film wam się spodoba, no a my, widzowie, przechodzimy już do filmu. I pierwszą rzeczą, którą sobie zrobimy, oczywiście standardowo sobie otworzymy właśnie darmowe koło fortuny, także lecimy, kręcimy sobie, zobaczymy, co nam wypadnie. Mam nadzieję, że kiedyś nam się trafi ten Bolt albo właśnie Diamond Demon i tym razem niestety to nie jest ten dzień. To nie jest ten dzień, dostaliśmy takiego właśnie dzika, niestety mamy duplikat. Także chociaż jesteśmy 15 żetonów na plus i w ogóle, widzowie, ciekawa rzecz, która została dodana do Stumble Guys znowu, to są, widzowie, koła specjalne, które możemy kupić za aż 2000 gemów. Jest to naprawdę dużo gemów, ale za 2000 gemów możemy mieć gwarantowanego właśnie takiego specjalnego skina. I właśnie jeśli sobie kupimy takie koło za 2000 gemów, to mamy naprawdę dużo szans na każdego właśnie specjalnego skina. Właśnie tylko można trafić specjalne skiny, więc jeżeli ktoś nie ma specjalnego skina, a ma dużo gemów, to jak najbardziej się opłaca takie coś sobie kupić i wtedy będziecie po prostu mieli jakiegoś specjala. Na przykład ten skin bardzo mi się podoba i fajnie, jakbym kiedyś go zdobył. Poza tym, widzowie, w sklepie nic nie ma ciekawego, ale za to ciekawy będzie event, który niedługo trafi do Stumble Guys, więc ja sobie przechodzę teraz już do giereczki i w giereczce sobie porozmawiałem właśnie o tym evencie. Także widzowie, jesteśmy już w giereczce, a ja zaczynam wam opowiadać właśnie na początku może o nowym Stumble Passie, ponieważ, widzowie, właśnie za 2 dni mamy nowy Stumble Pass i już dostaliśmy właśnie przeciek, jak on będzie wyglądać. Więc widzowie, tutaj na ekranie wam się powinien wyświetlić właśnie Stumble Pass, który już za 2 dni będzie w Stumble Guys do kupienia. Właśnie tak on się prezentuje, jako pierwszego skina mamy taką właśnie panią w czapeczce i widzowie, możecie napisać oczywiście w komentarzu, który skin wam się najbardziej podoba i czy w ogóle Stumble Pass wam się podoba. Możecie dać znać właśnie w komentarzu, jak oceniacie tego Stumble Passa, czy na przykład aktualny Stumble Pass jest lepszy, czy na przykład tamten właśnie, który widzicie teraz na ekranie, czy właśnie ten jest jakoś fajniej zrobiony. Moim zdaniem chyba właśnie ten nowy będzie jakoś lepszy. I widzowie, jedną ważną rzeczą, o której trzeba wspomnieć w tym Stumble Passie, to jako przedostatnią rzecz mamy właśnie specjalnego skina Liquid Rainbow. I właśnie skin Liquid Rainbow jest bardzo, no bardzo, bardzo mi się podoba, no nie będę oszukiwał, bardzo wygląda on spoko. Możecie dać znać w komentarzu, czy waszym zdaniem też wygląda naprawdę fajnie. No ale widzowie, oczywiście jako ostatnią nagrodę mamy kolejną specjalną emotkę. I tym razem mamy właśnie takie piorunujące właśnie przytulenie.
Wtedy mieliśmy, jak widzicie tutaj pod jedynką mam puncha, jako pierwszą emotkę mieliśmy puncha, później mieliśmy właśnie taki kopniak wodny, a tym razem będziemy mieli właśnie takie prądowe, rażące właśnie przytulenie. Także widzowie, będzie to już trzecia emotka specjalna, którą możemy teraz w Stumble Passie zdobyć, więc jest to naprawdę super informacja dla nas. I w ogóle widzowie, też wam wspomniałem ostatnio, że wchodzą do Stumble Passa misie o różnych kolorach. I myślałem, że to będzie po prostu za wyzwania, a się okazało widzowie, że będziemy te misie mieli w Stumble Passie. Także będziecie mogli je zdobyć w Stumble Passie, ale widzowie, ciekawa dla was informacja, bo będą one za darmo, ponieważ możecie je zdobyć w darmowym Stumble Passie, także nic nie musicie kupować. I wystarczy, że będziecie po prostu grać i możecie odblokować również właśnie takie misie kolorowe za darmo. Także widzowie, myślę, że to jest nawet łatwiejsze od tych wyzwań, bo te wyzwania zapewne byśmy mieli przez jakiś tydzień albo kilka dni, no a na takiego Stumble Passa możecie sobie pracować ponad miesiąc. Także widzowie, myślę, że super informacja dla nas, że możemy właśnie takie sobie misie za darmo nawet zdobyć. No ale poza tym to właśnie ten Stumble Pass wygląda naprawdę, naprawdę fajnie. Ale widzowie, poza tym oczywiście, poza Stumble Passem, to widzowie będziemy mieli specjalny event, ponieważ jak już wam kiedyś mówiłem, w jakiejś aktualizacji odkryto skiny królików, które właśnie będą diamentowe i tak dalej. I widzowie, chodzi o to po prostu, że event z królikami powraca. Nie jestem pewien, czy z królikami, chyba z królikami, ale właśnie event z królikami powraca i właśnie również znowu za zbieranie jakichś rzeczy będziemy mogli takie króliki sobie odblokować. Więc myślę, że naprawdę super opcja dla osób, które wtedy nie mogły odblokować tych królików. No ale jeśli odblokowaliście tam te króliki, no to jakaś dla was super informacja nie jest. To jest bardziej dla takich osób, które właśnie wtedy nie zdążyły odblokować albo wtedy jeszcze nie grały w Stumble Guys. Także widzowie, do gry zbliża się event z królikami, gdzie będziemy mogli zdobyć darmowe skiny i jakieś też na przykład kroki. Także myślę, że naprawdę super. I w ogóle widzowie, wygraliśmy, co jest naprawdę też super informacją. Jak widzicie, sobie klikamy odbierz i w ogóle widzowie, myślę, że zagramy sobie jeszcze jedną gierkę, ale w międzyczasie sobie otworzymy jakieś epickie skórki. Także myślę, że 3 razy sobie zakręcimy, zobaczymy, co nam wypadnie. I widzowie, kręcimy pierwsze koło, zobaczymy, co nam wypadnie i legenda będzie, legendę mamy. Mamy czerwonego właśnie, czerwonego kościotrupa. Widzowie, mamy, myślałem, że już kolejna legenda, ale to było za super. No ale trzecie koło i co nam wypadnie w trzecim kółku i mamy astronautę, którego niestety już mieliśmy, także mamy jedną legendę, nie jest najgorzej, jest naprawdę super, mamy jedną legendę i myślę, że sobie nawet tą legendę założymy oraz zagramy sobie ostatnią giereczkę, także ja sobie zakładam tego kościotrupa I lecimy z ostatnią giereczką. I widzowie, jesteśmy już w ostatniej giereczce. Postaram sobie ją oczywiście wygrać. Mam nadzieję, że trzymacie kciuki i nam się uda. I w ogóle powiem wam, że nigdy nie grałem tym kościotrupem. W sensie ogólnie kościotrupem nie grałem. I wydaje on się naprawdę spoko. Właśnie jest taki malutki. Przez to, że są to same kości, to jest naprawdę malutki i wydaje mi się, że naprawdę fajnie się nim gra. Po prostu fajnie on wygląda. Czy ja tutaj doskoczę? Niestety nie doskoczyłem, więc musimy tutaj naokoło troszeczkę lecieć. No ale widzowie, właśnie powraca event z królikami, będziecie mogli sobie za darmo zdobyć właśnie króliki, będziecie mogli robić specjalne wyzwania właśnie, żeby właśnie rzeczy z królikami sobie zdobyć za darmo. I w sumie poza tym dużo się nie zmieniło w Stumble Guys i do Stumble Guys dużo rzeczy nie nadchodzi. Oprócz tego, że jutro mamy, widzowie, Dzień Dziecka i prawdopodobnie w Stumble Guys pojawi się coś na Dzień Dziecka. Takie są przynajmniej przypuszczenia i też sądzę, że właśnie w Dzień Dziecka może Stumble Guys dla nas coś specjalnego przygotować i może być to nawet darmowa skórka. No ale o tym przekonamy się dopiero jutro, możliwe, że nawet na jutrzejszym filmie. A jeśli na przykład będzie aktualizacja o 17, dam wam znać, widzowie, w komentarzu lub na społeczności. Także widzowie, jutro obczajajcie Stumble Guys oraz kanał, bo wtedy dowiecie się, czy faktycznie Stumble Guys coś dla nas przygotowało. Więc mamy w sumie takie trzy nowości, które zbliżają się do Stumble Guys. Będziemy mogli sobie właśnie zdobyć te darmowe króliki, będziemy możliwe, że mogli jutro coś zdobyć na Dzień Dziecka oraz właśnie będzie ten Stumble Pass, w którym również będziemy mieli darmowe skiny w postaci właśnie gumowych misiów, więc naprawdę, naprawdę super. I w ogóle, widzowie, chciałem was przeprosić, że wczoraj też nie było filmu, ale wczoraj niestety źle się czułem i nie udało mi się nagrać tego filmu. Ostatnio, jak wiecie, byłem chory, więc te filmy czasem się nie pojawiały, no ale teraz właśnie wracam z regularnością i znowu będą codziennie filmy, także widzowie, mam nadzieję, że się cieszycie, że już nie będzie takich przerw, tylko po prostu będą te filmy się pojawiać. Oczywiście zazwyczaj pojawiają się filmy o 16:30, o 17:00, także widzowie, pamiętajcie, że codziennie 17:00 właśnie taki film ze Stumble Guys powinien się pojawić. No a my teraz przechodzimy tutaj nad lawą, przeskakujemy. Tu w ogóle dwóch boltów biega. A czy ja tutaj zaskoczę? Niestety nie, spaliła nas lawa, więc musimy tutaj wskoczyć i czy ja doskoczę? Dobra, lecimy tutaj bokiem. Tylko żeby nas lawa właśnie nie spaliła. Tutaj podniosło się całkiem wysoko i teraz muszę skoczyć tutaj. Lecimy tędy. Czy ja będę pierwszy? Chyba ja będę pierwszy, widzowie. Możliwe, że nam się uda właśnie być pierwszym. O, tu przeskoczyłem, dobra. Raz, dwa i lecimy dalej, lecimy dalej. O, nie, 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 niestety spaliłem się. Spaliłem się, ale jeszcze żyję, jeszcze żyję, jeszcze chyba jestem na prowadzeniu. A ja sobie elegancko tutaj przejdę, ale nie wiem, czy mi się to uda. Nie udało mi się, widzowie, nie udało mi się. Chciałem tutaj skrócić, ale nie dało się tam doskoczyć. Więc muszę tutaj, no... Niestety, widzowie, no jakbym doskoczył wtedy, to bym wygrał, no ale nie udało nam się, nie udało mi się, no niestety było to troszeczkę za daleko.
No ale widzowie, no wygraliśmy jedną gierkę na dwie, więc myślę, że i tak naprawdę super. Ja dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego materiału. Przypominam o subik oraz łapce w górę, jeśli film wam się spodobał. Do zobaczenia w następnych filmach i cześć!